Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmie na tym kanale i w tym filmie pokażę wam jedną nowość, której nie pokazywałem w odcinku, gdzie zbierałem te wszystkie największe nowości, które się pojawiły w tym D L C. Ale co zostało jeszcze dodane? Pojawił się karnet bojowy. To jest chyba taka najpopularniejsza nazwa, jaką można określić to, co właśnie tutaj Rockstar dodał do tej gry. E, tylko jest jeden, jeden mały haczyk, mianowicie niestety jest to dostępne tylko na konsolach nowej generacji. E, niestety nie ma tego na, P, na P C i dla mnie to jest do końca niezrozumiałe, bo byłoby fajnie, jakby takie coś też na P C się pojawiło. Ale w tym odcinku pokażę wam cały ten karnet, wszystkie nagrody, jakie można odebrać, tak że będziecie mogli sobie sprawdzić, co on zawiera od pierwszej do ostatniej rzeczy. E, tutaj mamy dwie zakładki, postępy i nagrody. Ja już tutaj sobie kilka rzeczy odebrałem. I co w ogóle możemy zdobyć w takim karnecie? Możemy zdobyć ubrania, tak jak tutaj na przykład bluzę, e, ale też mamy gotówkę, sto, tutaj sto pięćdziesiąt tysięcy, możemy zdobyć respekt, w tym wypadku pięć tysięcy. Tutaj na przykład taka fajna czapka E A A jest do zdobycia, e, tej agencji, tutaj bluza, ale akurat jej nie mogę odebrać. Ale może nawet, słuchajcie, odebrać darmowe samochody, tylko że zazwyczaj jest to za te najwyższe poziomy. O, na przykład tutaj Journey'a możemy odebrać e, z D L C Los Santos Drug Wars. Właśnie, to się, te nagrody, które tutaj widzicie, tyczą się każdego D L C, które się pojawiło w G T A Online, nie tylko tego ostatniego. I działa to na takiej zasadzie. Tutaj na przykład mamy maska prezydenta. Jest napisane na dole, że ukończ poziom trzeciej sekcji operacja niedokończone sprawy. No i o co chodzi? Jak się cofniemy o jedną zakładkę do tyłu, to tutaj mamy poszczególne kategorie. Wytwórnie, rekreacja, napady, tryby serii. Po prostu Rockstar to tak fajnie posortował. Tutaj na pocz-, na początku są misje od kontaktów. E, ale zobaczmy na przykład takie napady, bo pewnie to was ciekawi. I na przykład Cayo Perico. No i tutaj mamy te poziomy, w sumie jest ich cztery i tak jest w każdej zakładce. Na przykład jak wejdziemy w wytwórnię i dajemy sobie na to na przykład import, export, to tutaj też znajdują się cztery poziomy. Swoją drogą tutaj widzę, że nawet można Nero odebrać za darmo. Eee, ale wracając do napadów, co trzeba zrobić na przykład takim Cayo Perico, żeby zdobyć ten czwarty poziom? Na poziom pierwszy musimy porozmawiać z Miguelem Madrazo w klubie Music Locker, przygotować kosatkę i zlokalizować dokumenty Madrazo. Za to dostajemy czapkę, którą teraz widzicie na ekranie. Poziom drugi. Ukończyć napad na Cayo Perico jako przywódca, pomóż Tom, e, Tomowi Connorsowi lub English Dave'owi z prośbą D J-a, e, i odszukać dziesięć skrzyń ze skarbem na Cayo Perico.
E, następnie poziom trzeci. Ukończ napad na Cayo Perico na trudnym poziomie, ukończ dwadzieścia pięć misji w terenie bez utraty życia i ukończ wszystkie pro-, e, prośby D J-a dla Toma Connorsa i English Dave'a. I poziom czwarty. Zdobądź piętnaście platynowych nagród z kategorii The Cayo Perico Heist, ukradnij wszystkie warianty głównego celu, ukończ napad na Cayo Perico na wszystkie sposoby i zarób łącznie pięćdziesiąt milionów na kradzieży głównych i dodatkowych celów. Czyli jak widzicie, niektóre te cele są dosyć trudne do zrobienia, ale no tutaj za ostatni poziom dostajemy, e, Vapid Winky, ten oto pojazd. Fajne jest też to, że można sobie to rozwinąć, e, bo na przykład jak tutaj macie to mi-, e, to zadanie, żeby ukończyć wszystkie prośby D J-a i na przykład nie wiecie, co już zrobiliście, a czego nie zrobiliście, to wystarczy tutaj kliknąć, no i macie tutaj listę, co udało wam się wykonać, a co, a co wam jeszcze brakuje. Można też sobie tutaj sprawdzić, jakie są nagrody za ten poziom, no i tutaj od razu widać, że jest Vapid Winky, dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów i dziesięć tysięcy R P. Co do tej zapłaty pieniężnej R P, nie jest ona jakaś szałowa. Ale są też nagrody poza karnetem, ale mają z nim związek. Na przykład tutaj jak wejdziemy, mm, do sklepu i przy kasie klikniemy tutaj w stroje, to mamy coś takiego jak elegancik, strój Michaela, cwaniak, strój Franklina, niechlujny, no to to jest strój Trevora, małomówny, czyli strój Clauda z G T A trzy, głównego bohatera, i najemnik, czyli strój głównego bohatera z G T A cztery, czyli Niko. Swoją drogą można, z tego co pamiętam, w kreatorze postaci można dać Niko jako ojca i można zrobić postać bardzo podobną do niej. No plus te ubranie, więc można zrobić postać, która prawie że jeden do jednego będzie przypominać Niko z G T A cztery. No tylko mm, tutaj wymóg jest taki, że trzeba ukończyć wyzwania poziomu czwartego aż w dwudziestu pięciu kategoriach postępów kariery, aby mlu-, móc odblokować ten przedmiot. Więc ten strój staje się jednym z najrzadszych w G T A. A teraz wam pokażę wszystkie nagrody, które są w tym karnecie, ale myślę, że już tutaj nic nie będę mówił, po prostu przewinę te wszystkie nagrody do samego końca i na spokojnie będziecie mogli sobie w tym odcinku zobaczyć, e, co tu jest do odebrania. Może w razie czego ktoś be-, będzie miał potrzebę wrócić do tego karnetu i sprawdzić, e, co jest do zdobycia. Także ja się w tym odcinku żegnam, widzimy się w kolejnym, także do zobaczenia wszystkim, cześć!